Przepraszam panią bardzo, takie pytanko mam, ponieważ przyjechałem z takiej no, mniejszej miejscowości, miałem ze sobą zwierzątka, nie widziała pani może gdzieś?
To tutaj są.
Właśnie zgubiłem moje zwierzątka, nie widziała pani może ich gdzieś?
Jest pan Stefan!
Jeśli zostawisz łapę w górę, jesteś gość. Jedziemy!
Jest ze mną Dawid.
Siemaneczko.
A dziś razem z Grześkami rozbawiamy przechodniów.
Przepraszam. Wojciech Strączka, chciałem tylko jedno zadać pytanie, bo studiuję psychologię, mam takie ankiety do wypełnienia. To właściwie jest jedno pytanie. Czy kiedyś miała Pani taką osobę, z którą jakby no, Pani rozmawiała i coś Panią właśnie wstrzymywało, jakoś tak czuła się Pani jakoś taka właśnie pohamowana, coś, no nie mogła Pani tego z siebie wydać i dopiero jak właśnie ta osoba odeszła kawałek dalej, to wtedy dopiero mogła Pani puścić bączka? Robię casting do filmu. Chodzi o rolę takich pięknych właśnie, aczkolwiek krwiożerczych, agresywnych syren. Tutaj panie.
My to na syrenki, nie bardziej na wieloryby.
Oj tam. Przepraszam, czy pani może organizują jakieś nielegalne dyskoteki u pani na kwadracie?
Nie.
<laughs> Przepraszam, tak coś kojarzę. Pani nie jest może córką Michała Wiśniewskiego?
Nie.
Okej. <laughs> Czy pan potrafi groźną minę zrobić?
Bardzo.
Proszę bardzo.
Swoją.
Naprawdę, dziękuję panu za dystans.
Kto żartuje, ten nie choruje.
Wow, no to jest mocne.
A uśmiech podobno odmładza człowieka.
Dla pana żony Tutaj jest milion Grześków do wygrania.
tak. Wow.
Każdy ma jakieś drobne grześki, znaczy grzeszki. Może pani pamiętają patenty na ściągi jeszcze? Coś sobie przypomina.
Ściągi?
No.
<laughs> Ja miałam taką zrobioną w takiej harmonijkę ściągę.
W skarpetce.
W różnych miejscach, czasami intymny.
Ściągi? Ze szkoły?
No, no.
No kochany, w końcu uczyłem studentów na Politechnice Gdańskiej.
A, okej.
To ja wiem, jak oni ściągali.
Jakieś takie najbardziej...
Ja zawsze gazetę dziurę wycinałem i patrzyłem, który ściąga. Nie?
Aha.
Zabierałem te pomysły naukowe, nie?
No tak średnio ściągam, więc. <laughs> Ale tam gdzieś jak widziałam, no to nie no raczej z telefonu ściągają te dziewczyny pod spódniczką.
Aha.
Albo nie wiem, na podeszwie buta.
Wygrywasz Grześka.
Bardzo.
Otwierasz Grześka, tam drugi Grzesiek. No. O, jesteście dziubaski moje, tak bym was wyściskał, wycałował. Ile to się już nie widzieliśmy?
A w sprawie to chyba się pomyliliśmy, to nie my, nie te dziubaski.
Nie?
A to, nie, no to jakie to ma znaczenie? Po prostu, <laughs> po prostu chcę was przytulić. <laughs> Jest! No jesteś, kurczę, bym cię tak wyściskał, wycałował z całej siły po prostu, no. Jak tam?
Nie poznaję.
Co tam? No ja też. Ale co to ma za znaczenie? <laughs> Przecież możemy się przytulić.
Przytulmy się!
The Broken Banks. Combinations, you know what they're talking about, man. Rollings?
I don't understand, sorry.
No.
<laughs> Please slowly, please slowly.
Deutsch sprechen? Etwas?
What is problem?
No jest.
Czy udawali?
Czy udawali państwo kiedyś cudzoziemców?
Przepraszam, pan by może nie chciał, bo pan na silnego mężczyznę wygląda, nie chciałby pan wziąć udziału w kursie przewijania bobasów? Chodzi o sześcioraczki.
Wie pan co, ja może nie wyglądam, natomiast ja obecnie mój najmłodszy synek ma 2 lata i ja z tym nie mam żadnego problemu.
Okej.
Jestem w tym wręcz dobry.
<laughs> Dobrze. Taka zabawna mina, coś pan potrafi jakiś tak.
Czy powinienem takie miny pokazywać?
<laughs> Można spróbować. O kurczę. <laughs> Się przestraszyłem. Za odwagę, ponieważ jest milion Grześków do wygrania.
Bardzo dziękuję.
I pani również, proszę bardzo. Przepraszam, kurczę, bo śpieszę się, pierwszy raz tutaj jestem. Dworzec, bo tam mam spotkanie jedno. W tamtą stronę cały czas, tak? Dziękuję panu bardzo. Przepraszam, bo śpieszę się, kurczę, dworzec, w którą stronę jest?
Ale pan szedł w tamtą stronę i gdzie się pan podział z powrotem?
Nie, To nie ja byłem.
A to nie pan był?
Nie.
W tamtą stronę pan szedł właśnie na dworzec.
Pierwszy raz pan
Taki...
Może ktoś podobny, kurczę. Dziękuję, Dziękuję bardzo.
Tak.
Przepraszam, pierwszy raz tutaj jestem, dworzec fabryczny.
Tak, tam.
W tamtą stronę, tak? Okej.
I ogromny szacun dla tych wszystkich, którzy zostawiają kciuki w górę i jesteście naprawdę mega ziomy. No i co? Pamiętajcie o tym, że jest milion Grześków do wygrania, więc wystarczy, no, wziąć udział tutaj w loterii takiej, że otwierasz Grześka, tam może być drugi, kochani, no. Oh yeah!